I napisałeś tak. Spędziwszy osiemnaście dwa lata w dwie osoby na przestrzeni trzydziestu sześciu metrów, jestem przekonany, że nikt nie potrzebuje więcej niż osiemnaście metrów na głowę, a pewnie starczyłoby piętnaście i do tego powinniśmy dążyć.
Mhm.
Dlatego poprzeć należy postulat akcji socjalistycznej, aby wprowadzić zakaz posiadania więcej niż jednego mieszkania, a docelowo może nawet znieść własność prywatną powyżej piętnastu metrów kwadratowych mieszkania na osobę.
Mhm. No to jest taka trochę hiperbola w tym tekście, mająca ukazać e, skalę wyzwań, z którymi będziemy się mierzyć i z którymi już zaczynamy się mierzyć.
Mhm. To całe szczęście.
Po prostu musimy ograniczyć konsumpcję.
Ale to wytłumacz tą hiperbolę. Ile metrów jest legalne?
Na razie jest chyba legalne tyle, ile kto, kto może.
No właśnie. Ty naprawdę żyjesz w dwie osoby na trzydziestu sześciu metrach i ci dobrze z tym?
Nie, teraz, teraz już tak nie żyję, ale mieszkałem tak przez, przez parę lat i było okej, tak.
Znaczy nie, zaraz, jak to nie żyjesz? Dlaczego już nie żyjesz? To teraz na trzydziestu mieszkasz w dwie osoby.
No, myślę, że na trzydziestu na osobę.
No to, czyli to, co napisałeś, było nieprawdą?
Nie no, było prawdą, ale tak mi się życie ułożyło, że teraz mam więcej metrów, nic na to nie poradzę.
Okej, czyli poczekaj. Spędziwszy ostatnie dwa lata w dwie osoby na przestrzeni trzydziestu sześciu metrów, jestem przekonany, że nikt nie potrzebuje więcej niż osiemnastu metrów na głowę, a pewnie starczyłoby piętnaście i do tego powinniśmy dążyć. Ale tak ci się życie ułożyło, że masz sześćdziesiąt metrów.
Tak. No, mam za dużo miejsca rzeczywiście.
Ale ktoś ci, ktoś ci kazał mieć za dużo miejsca, czy sam to wybrałeś?
Może zrobię jakiś host. Um, czy ktoś mi kazał?
No, no, no tak. No bo napisałeś, że trzeba dążyć do tego, żeby mieć piętnaście metrów na głowę, a zrobiłeś sobie trzydzieści. No to pytam, czy ktoś ci wmusił to większe mieszkanie, czy też jesteś hipokrytą?
No, nikt, nikt mi tego nie wmusił.
Czy jesteś hipokrytą?
Nie, jak, jak ci powiedziałem wcześniej, to była pewna hiperbola mająca skłaniać do refleksji na temat tego, jak, jak, jak być może radykalnie będziemy musieli ograniczyć e, nasze potrzeby konsumpcji.
Okej. Ale ciebie nie skłoniła do refleksji ta hiperbola.
Skłania mnie to do refleksji.
No jak się skłoniła, skoro z mniejszego mieszkania wziąłeś większe?
Jeszcze... <laughs> e, tak, wylądowałem...
No w tekście hiperbola okej, ale mówiłeś do tego, że zamiast mieć, mieszkasz w małym, a powinniśmy w jeszcze mniejszym. Po czym z małego przeszedłeś na większe. No to chyba cię do refleksji ta hiperbola nie, zgłosi-, nie, nie, nie zmusiła.
<laughs> No, wylądowałem rzeczywiście w, w większym domu.
Wylądowałem. No to, no, to, no, to jakby cię tam siłą zaciągnęli.
No. No mam, mam ten przywilej, że tak, mogę mieszkać sobie w domu.
Okej. No to niszczysz tą planetę.
Nie, no zam, zamierzam jeszcze kogoś dokwaterować sobie. Na razie mam, dokwaterowałem współlokatorkę i psa.
Mhm.
Myślę, że jeszcze się zmieści jedna osoba.
Jeszcze kogoś? Jeszcze jedna? To będzie, będzie się mieć po dwadzieścia metrów na głowę. Ciągle, ciągle dużo.
No. Myślę, że to tak akurat.
Statystycznie powinieneś dwie dokwaterować.
Czepiasz się metafory.
Ale jakiej metafory? No mówisz, że powinniśmy mieszkać w, mie-, w, mie-, w coraz mniejszych mieszkaniach, po czym kupiłeś większe. No.
Nie kupiłem, <laughs> ale
A, nie, a dostałeś czy co?
no, odziedziczyłem, tak.
Odziedziczyłeś. W porządku.